Witam Was serdecznie w nowej serii. Jest to seria z gry Mage Rage. Jest to tytuł niezależnego studia, e, gra indie. Nie wiem, czy w ogóle ktoś w Polsce sięgał po ten tytuł. Ja go znalazłam przez przypadek. E, Co chciałam Wam o nim powiedzieć? Jest to platformówka trzy D z elementami łamigłówki. Tytuł jest wciąż w, we wczesnej alfie, ale mam nadzieję, że uda mi się go chociaż trochę Wam pokazać, bo wydaje się być niezwykle interesujący. A interesujący jest ze względu na to, że cóż, opowiada on historię ucznia e, arkanów magicznych e, w świecie, w którym magowie, żeby czarować, e, muszą pić alkohol, więc są w kółko pijani. E, Generalnie twórcy zapowiadają, że gra ma być pełna, cóż, żartów, różnych <laughs> dziwnych rzeczy. Koncepcja wydaje mi się bardzo ciekawa, dlatego też wybrałam ten tytuł, żeby wam pokazać. A jak już mówiłam, jest we wczesnej alfie. Można go sobie za darmo ściągnąć, podam wam link w opisie filmu i sprawdzić samemu. Natomiast twórcy również zbierają na Kickstarterze pieniądze na to, żeby ten projekt ulepszyć, żeby go wydawać normalnie. Cóż, zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Na razie zagrajmy w tę alfę. Zobaczmy, na ile ma potencjału. Ja jeszcze jedną rzecz sprawdzę i zaraz zaczniemy. Niestety gra nie ma napisów. Jest w języku angielskim. Ja sobie poradzę. Wy mam nadzieję, że też. Zaczynamy.
Long ago, in the distant land of Dawnstar, many adventurers sought after the mystical powers of the Akari. However, their searches were all in vain. The mystical forces of the dark Akari magic turned them into unshapely horrors. Oh, apologies. It appears I'm reading from the wrong book. Let me start over.
Naprawdę? Serio?
Long ago in the distant land of Dawnstar, there stood a massive, ancient temple, the final resting place of the great mighty Akari King Roggvir.
This was until a bunch of drunk mages moved in and established the College of Sandy Crack, where they'd sit around all day long drinking a seamlessly endless supply of alcohol.
Mówiłam o magach.
Many of the mysteries of King Rockvere were uncovered over the years of endless partying. All but one. Legend tells it that King Rockvere kept a chalice enchanted with the ability to multiply the effectiveness of alcoholic beverages by ten times. Known as the Chalice of Drinking, it was said that due to its unholy power that it was shattered into several pieces and scattered throughout the temple.
Wow!
Of course, none of the mages could be bothered finding the pieces, until one day a well-mannered young mage set out on the noblest of quests to find the scattered pieces and help everyone to get doubly drunk.
<laughs> Generalnie magowie osiedli się w jednym miejscu, odkrywali tajemnice w tych ruinach Starego Króla. Odkryli wszystkie w trakcie niekończących się imprez. Nie umrę, nie bój się, nie bój się. Nie odkryli tylko jednej. Chodziło o... Zaraz wrócimy do gry. Chodziło o kielich pijaństwa, przetłumaczmy to tak, który miał zwiększać skuteczność pitych alkoholi, w sensie, w sensie ich siłę, dziesięciokrotnie. No więc jeden z młodych uczniów wybrał się z, z misją, żeby odnaleźć kawałki tego kielicha, bo on podobno się rozpadł. Głos tego lektora był kiepsko zrozumiały, <laughs> wybaczcie mi. I my jesteśmy właśnie tym uczniem, który szuka tych kawałków. A więc jesteśmy w dormitorium. O. Ja to biorę do inwentarza, czy piję? Party hat. Okej. Okay. A. Aha. Okej, jestem z powrotem. A, aha, czy ja mogę podnosić różne rzeczy? No to już wiem, że lewym używam telekinezy.
Oh, where the fuck am I gonna find all these ingredients? Fuck me.
Nie wiem, gdzie znajdziesz te wszystkie składniki, mój drogi, naprawdę. Ha. Mogę ją przeczytać? Nie. Ha, a to? Nie. To też nie. Aha.
Kapelusiki imprezowe. O, pizza! Ale nie mogę nic z nią zrobić. Mogę? Jezu, jak ty jesz, chłopie! To było takie zagarnięcie rękoma i zżarcie, bo wszystko porozwalałeś. Tylko po pizzę. O, to są składniki. Okej. Eee, na lek na... Hmm, na kaca. Mamy dwa razy przynieść e, mead. Um. To jest rodzaj trunku. Cholera, nie wiem, jak to przetłumaczyć. Eee... O, widzicie. Dobra. Wrzucimy jeden. O! Jajo smoka i e... ośmiornicę. Okej. Big D.
Why are we just standing around like this? Haven't we got shit we've got to be doing, you fuckstick?
Tak, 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 już. Oj, nie to chciałam. Nie musisz tego chlać. A, już nie potrzeba. O! Drzwi mi się otworzyły. Dobra, e... nie macie tu może gdzieś jaja smoka? Co ty do cholery robiłeś? Aha. <laughs> Okej. Zostałeś na kibelku. Normalne, chyba. Dobrze, mamy przeszukać dormitorium. O! Mega! Jajo smoka w czapeczce. Poproszę. Napijemy się od razu. O, żeby nie było. Wszystko powywalałam. Jakaś studnia. Cóż to? A! Hmm. Mamy ośmiornicę, ale to tylko zdjęcie. Skradziony model Valkyrii mógł zostać przemalowany, jeśli znalazłeś, zadzwoń. Zgubiony człowiek. A... Ostatnio widziano go, jak podpalał krowy w południowych e... South Bank. Archmage, arcymag. Okej. Aha, tych nie otworzę. Te otworzę. Czym ty jesteś? Co ja z tym zrobiłam? Crimson Mushroom. Nie wiem, co to robi.
Pizza delivery!
Ah, fine.
Okej, kula do zamawiania pizzy. Są książki. Czy ty jesteś pijaną kulą? O matko, jeszcze grzybki. Zielona potka. U, dobra, to już wiem, żeby tego nie pić, ale mamy... Zjemy ci pizzę. O. <laughs> O. Jakaś trucizna. To jest cokolwiek ciekawego? Nie. Nie ma. Idziemy po pizzę. O, mało leczy. A to? To bardziej. Mm. Te też są zamknięte? Te nie są. Co my tu jeszcze mamy? Mm, taka sama tablica. Jaki porządek. Tam coś na górze. <gasps> Gry planszowe! Zadanie Markusa, Dragon Spawn. A to jest Doorways into Dungeons. Okej. A właśnie, chwila. Nie. Tu chodziłam? Nie wchodziłam. A to co daje? Kiwie. Zjadłam. A niebieska? Pewnie manę. Hm. Szkoda, że nie ma inwentarza. A, niech tak będzie. O, co to jest? Drogi nerdzie. Albo zrobisz całą swoją pracę domową, albo cię rozpierdziela. Okej. Możemy iść na górę, bądź na dół. Shift do sprintu. Grzybki. O Jezu. Dużo to jest miejsca. To jest chyba damski pokój. Co taki pusty? Wino. Zamknięte. Tu. O. Ha.
Dobra. Niezła impreza to musiała być. Też tak uważacie? Um. Okay. O. To nic nie mogę zrobić. No dobrze. I to jeszcze w damskim. Te są zamknięte. Może jak się nauczę jakichś zaklęć innych, to zeżrę twoją duszę. Mogę się podleczyć. W kiblu nic nie ma. Dobrze. O, jak patrzę na tą grę, to mam wrażenie, że coś jednak w jakimś kiblu się może znaleźć. Dlatego, dlatego sprawdzam. Pobiegamy sobie. Nie wiem, co te soul cube dają. No, już wiem, jak zjadać przedmioty, wiesz? Wiesz, że wiem. O! Chyba znalazłam to, co nam będzie potrzebne. Nie wiem, co ona daje, ale i tak ją wypiłam. Rum. Co? A! Dobry rum. Aha, masz kaca, no tak. To ci nie za dobrze zrobi. Chodź. Musimy iść na dół.
Oh my!
Ty gadasz. Naprawdę? Gdzie był nasz pokój? Jeszcze niżej? Nie, tu.
Can you please take me back? Oh!
Nie. Mamy kaca. Kacę mordercę. Jej. Najpierw się opijemy. A, aha, okej. Niech i tak będzie. A, teraz mogę odpychać obiekty. Dobrze wiedzieć. W takim razie sobie pójdę na górę. I tam, pamiętacie ten pokój z y, czerwonymi świeczkami? Zajrzymy sobie do niego. E, to tu. Może uda mi się odepchnąć e, to. Nie? Nie uda mi się.
To nic nie dało. No dobrze. To co, idziemy na dół chyba, nie? Nie wiem, co one dają. Ja chcę pobawić się odpychaniem. O, jakiś list. Aha, na sprzedaż. A, ja tak sobie wzięłam. E, wysokolevelowe dusze ludzkie na sprzedaż. Frigendor. E, tylko członkowie Frigendor. Zapytać Denis. Na górze byłam. Idziemy na dół. Jeszcze niżej niż nasze dormitorium. O, Boże. Okej. Zamknięte. No, naprawdę. To wszystko. To nie do końca studnia, tylko płytka fontanna. Nie za dobrze. O. Mm. Mogę coś napisać? Nie. A mogę zetrzeć? O, szkoda. No, to mi jest niepotrzebne. Gdzieś to rzucę tak, żeby... O, można było spokojnie tego używać. Tyle! Bu! Idziemy dalej.
Mage person, over here, on the table. Thirty-eight years ago, Timley Troll Crusher trapped me inside this crystal ball.
Co mnie wołasz?
Ever since then, I've been plotting to get him back.
Okej.
Timley keeps a yellow gemstone on one of the bookshelves in this room. It's very precious to him. I need you to take it and hide it from him.
Eee, krasnolud Timli zamknął duszę tego stworzenia, które jest w środku w tej kuli i to stworzenie chce się zemścić, czyli mam schować ten mm, cenny kryształ gdzieś. Natomiast mega jest to, że on dostał nagrodę Brody Roku. O, tak będzie lepiej, co? Aha. Okej, a jak to przeniosę? Mhm. To muszę coś na te przyciski znaleźć, tak?
Oj! E, nagle się zrobiły dwa bloki. No stój tu! Stój. Hmm. Ha. Że będzie trzeba pokombinować. Bo co ja mam z tym zrobić? Co to są za znaczki? Ha. Ciekawe. Chyba, że... Nie. Dobra. Mam to schować gdzieś, tak?
Dimley's a dwarf, so make sure you put the gem above crotch height.
Czyli mamy to umieścić wysoko. A, już widzę jedną rzecz. O. Wyżej wysokości krocza, jak to on stwierdził. Hmm. O! Tam może być? Nie. Musimy schować, czyli zabrać stąd. Hmm. Okej. Więc co, najpierw pobawimy się może z tą zagadką z drzwiami. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja go na razie tu zostawię. Czego to jest przytwierdzone do stołu? Czyli ta podpowiedź ze spojrzeniem w górę nie była zła. Aha, ale to mi daje tylko... Ee, tylko jedno, natomiast... Jak wsadzę go tutaj... O!
So it's gone. He'll crack the shits 'cause he won't be able to get out. Thanks for the help, stranger. I hope you find what you're looking for down here.
<laughs> Dobrze. I teraz potrzebujemy to tam docisnąć. Tylko jak ja mam to tam utrzymać? Może póki się drzwi otworzą. Aha!
O, okej. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale to <laughs> zrobiłam. Okej, musimy znaleźć kawałek kielicha w tym pokoju, żeby otworzyć drzwi do kolejnego pomieszczenia. A właśnie zjedliśmy portal do kolejnego pomieszczenia. Właśnie zjedliśmy roślinkę z doniczką. Smacznego. Ja wiem, że czasem po kacu chce się jeść, ale bez przesady. Tego nie jeść, dobrze. No mamy fragment. Czy ja mogę go podnieść, czy, czy nie? A, okej. Niech tak będzie. Dobrze, moi drodzy. E, ja będę kończyć tą część. E, myślę, że spróbuję pograć dalej w tę grę. Jest zabawna, jest, nie jest trudna. E, myślę, że cóż. E, <laughs> będzie wam się podobać taka seryjka. Nie wiem, jak długo ta gra trwa, nie mam pojęcia. Nie widziałam nikogo, kto by skończył całość. Podejrzewam, że ona też nie jest dokończona. E, ale na kilka odcinków będzie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!